Do głosu zapraszam panią poseł Annę Dąbrowską Banaszek, klub Prawa i Sprawiedliwości.
Pani Marszałek, Wysoki Sejmie. Od lipca 2022 roku w Unii Europejskiej obowiązuje rozporządzenie, które wprowadziło nowe pojęcie substancja pochodzenia ludzkiego. Każda substancja, która pochodzi od ciała ludzkiego, tak się nazywa. To są również komórki rozrodcze. Przetwarzanie to między innymi zapłodnienie według tego rozporządzenia. W wyniku tego powstaje preparat. Według tego rozporządzenia ma to być przechowywane, uwalniane, dystrybuowane. To wszystko w ramach regulacji prawa farmaceutycznego. Mam pytanie do pań wnioskujących. Jakie mamy zapewnienie, że powstające w wyniku in vitro komórki niewykorzystane, czyli które nie będą w ramach selekcji odstawione gdzieś na bok, nie będą tym preparatem? Prawo farmaceutyczne, według którego to rozporządzenie obowiązuje, to między innymi produkcja kremów odmładzających.
Zapraszam do głosu
Jeszcze jedno słowo powiem, jaki to dokument. Dla tych, którzy chcieliby zapoznać się z tym dokumentem, to jest KOM 2022 338.
Zapraszam do głosu pana posła Mateusza Bochenka, Klub Parlamentarny Koalicja Obywatelska.